Na miesiąc przed startem zgłosiło się cztery tysiące biegaczy, a więc lista oficjalnie została zamknięta. Frekwencja przerosła najśmielsze oczekiwania.
Już przed długim weekendem, nazwijmy go tak, osiągnęliśmy limit, bardzo nas to cieszy. Została stworzona lista rezerwowych zawodników, na tej liście znajduje się już bardzo dużo osób. Cieszymy się, że zainteresowanie jest tak duże. Liczymy na to, że zdołamy organizacyjnie podołać tej olbrzymiej ilości zawodników. Liczymy na dobrą zabawę i na to, że chętnie maratończycy wrócą do Wrocławia.
Warto było zapisywać się na listę rezerwowych, bowiem wychodząc naprzeciw wielkiemu zainteresowaniu maratonem, organizatorzy postanowili zwiększyć liczbę osób mogących wystartować w biegu o pół tysiąca. Liczną rzeszę biegaczy będą stanowić żołnierze.
Po raz drugi e, wspólnie z wojskowymi organizujemy Mistrzostwa Wojska Polskiego w maratonie. E, Po ubiegłorocznym sukcesie organizacyjnym również w tym roku chcemy sprostać temu zadaniu wspólnie. W zeszłym roku ponad czterystu wojskowych ukończyło maraton, w tym roku mamy już zgłoszonych ponad tysiąc, z czego w pierwszym etapie było zgłoszonych dziewięćset pięćdziesiąt. Jest to naprawdę bardzo dobry, dobry wynik. Bardzo się cieszymy też z doskonałej współpracy z organizatorami Mistrzostw Wojska Polskiego, którzy oprócz tego, że przyjeżdżają do nas, biegną razem z nami, to również wspierają nas logistycznie, pomagają w obsłudze zawodników, odpowiednich punktów na, na trasie, dają nam olbrzymie ilości sprzętu, który później wykorzystujemy. Jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni za to.
trzydziesty Hasco-Lek Wrocław Maraton będzie najważniejszym wydarzeniem święta biegania zaplanowanego na szesnastego września. Oprócz samego biegu odbędzie się jednak również wiele imprez towarzyszących. Wrocławski Maraton włączył się także do charytatywnej akcji i ponownie będzie można wystartować w Biegu Nadziei.
Będziemy kontynuować ubiegłoroczną cudowną akcję, która miała na celu zebranie środków na budowę Przylądka Nadziei. Jest to naprawdę szczytny cel. Cieszymy się, że jesteśmy w stanie pomóc, że nasi uczestnicy, nasi maratończycy też z chęcią biorą udział w imprezie. Zapraszamy wszystkich ludzi, niezależnie od poziomu wytrenowania, sprawności fizycznej, do udziału w sztafecie. Sztafeta ma na celu zebranie środków, a tak naprawdę też dobrą zabawę i solidarne wspieranie tej akcji. Aby wziąć udział, należy wypełnić specjalne zgłoszenie oraz dokonać opłaty minimum dwieście złotych, które wędrują na konto Akademii Medycznej, aby właśnie wesprzeć budowę kliniki.
Start i meta maratonu wzorem lat ubiegłych zostały zlokalizowane na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu.